I, I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been far away, I'm illuminated now, I make a move, start a waves. I've been dreaming about flying for a long time. I had a vision from the birds, they want to go sign. Artificially intelligent way, I, I'm your future, past and present, I'm a fine line, yeah, I'm a missing link of this illusion.
Witam serdecznie, zapraszam do kolejnego przekazu, który dla Was przygotowałem ze świata duchowego. Zapraszam do wysłuchania. Przekaz duchowy do budzących się ludzi na świecie z wymiaru dwunastego. Drodzy kochani, czasy nadchodzą bardzo ciężkie. Należy się mocno przygotować na to, co szykują Wam globaliści. Rzekoma wojna w Polsce nie wystąpi, jak podają media Wam. Ponadto globalistów wspierają siły bardzo potężne. Są bardzo wrogie siły. I nie są to ci, za których się podają. Z wyglądu są tacy jak reszta ludzi, lecz nimi nie są. Zwróćcie uwagę na wodę, którą pijecie, a także przygotowujecie na różny sposób. Bardzo zwracajcie na to uwagę. Przekaz od przewodników przyjaznych Wam. Czyli sami widzicie, trzeba zwracać uwagę na wodę pitną. Do następnego. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.
I, I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins.